Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej partii KORWiN. Na konferencji jest obecny nasz kandydat, nasza jedynka, pan Konrad Berkowicz, a także pan Jarosław Zalewski, który jest ojcem pięciorga dzieci. Konferencja będzie dotyczyła absurdalnej ustawy związanej m.in. z obwarzankami. Oddaję głos panu Konradowi Berkowiczowi.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj z powodów absurdalnych, ale niestety zatrważających, bo do wczoraj nie można było sprzedawać w sklepikach szkolnych krakowskiego obwarzanka. Dzisiaj, jak się dowiadujemy, jakiś urząd, tym razem Sanepid, w porozumieniu z piekarzami znalazł kluczyk prawny, który pozwolił to obejść i pozwolić na sprzedaż obwarzanków, ale nie wszystkich. Okazało się, że produkty z mąki pszennej są zakazane, ale tylko wtedy, kiedy są w formie kanapki, na przykład mają dodatki, szynki, pomidora, ale jeżeli nie mają dodatków, mogą być zakwalifikowane jako inne produkty z mąki pszennej, więc można je sprzedawać w sklepikach szkolnych. To przypomina Orwella, ale niestety nadal nie można <laughs> sprzedawać najpopularniejszego obwarzanka, obwarzanka z solą. I to jest kolejny absurd. Tak czy inaczej, obwarzanek krakowski, mam nadzieję, stanie się tylko symbolem absurdalnego prawa w Polsce, symbolem głupoty i symbolem ograniczania naszych podstawowych wolności już w śmieszny sposób i symbolem tego, że powraca do nas komuna. I to, że obwarzanek w jakiejś formie będzie jednak dozwolony, jest wynikiem tego, że przeżyliśmy już lata komuny i nauczyliśmy się, zwłaszcza nasi rodzice nauczyli się, że prawa absurdalnego nie należy szanować, trzeba szukać, jak je omijać i cieszymy się, że tutaj się udało w momencie, kiedy do Polski komuna wraca. Ale to, co jest najważniejsze, to to, że naszym zdaniem w ogóle żaden urząd, żaden urzędnik nie powinien decydować o tym, co jedzą nasze dzieci, prawda? I w tej kwestii myślę, że najlepiej jak się wypowie ojciec piątki dzieci, pan Jarosław Zalewski, który jest tutaj z dwójką swoich dzieci.
Jak już było nadmienione, jestem ojcem pięciorga dzieci, to jest dwóch moich chłopców najmłodszych. Proszę Państwa, podejście prawicowe, które ja wyznaję, jest takie, że to ja ponoszę odpowiedzialność za moje dzieci. Nie może państwo rządzić, że tak powiem, moimi dziećmi i przy okazji niszczyć przedsiębiorców, właścicieli tych sklepików, którzy, no nie oszukujmy się, żywność zdrowa bardzo słabo się sprzedaje, dzieci chciały właśnie kupować te rzeczy, które zostały zabronione. Chciałbym jeszcze dodać, że mój nieobecny tutaj najstarszy syn O, dorosły, 18-latek, ma w liceum problemy z wyjściem nawet ze szkoły do sklepu na zewnątrz. Dyrektor <laughs> potrafi przytrzymywać uczniów, dorosłych uczniów w szkole po to, żeby nie mogli wyjść do sklepików, ze sklepów zewnętrznych, ponieważ nie mogą w szkole kupić tego, na co mają ochotę. No to zakrawa już na kidnapping. No i dziękuję.
No i tak samo moim zdaniem w sytuacji, w której przetrzymywanie na siłę w szkole wbrew rodzicowi dotyczy nawet nieletniego dziecka, to też jest kidnapping, tylko to jest porwanie właśnie dziecka tego rodzica. Dlatego ja dzisiaj nawołuję dorosłych ludzi do nieposłuszeństwa obywatelskiego, do omijania, łamania tych absurdalnych przepisów i nawołuję wszystkich uczniów szkół średnich, wszystkich licealistów też do buntu wobec tego absurdalnego prawa. Moje hasło tej kampanii dla licealistów to dealuj obwarzankami, a nie narkotykami. Zachęcam wszystkich licealistów, żeby szmuglowali obwarzanki do szkół bezcłowo, dealowali nimi obwarzankami z solą, które są zakazane, bo to prawo jest absurdalne. Państwo nie ma prawa do takiej ingerencji w życie dzieci, o których decydują rodzice, a nie urzędnicy. Dlatego do tego nawołujemy i zapowiadam, że jako poseł z Krakowa będę wstawiał się za wszystkimi uczniami, którzy będą mieli jakiekolwiek kłopoty z tego powodu, że szmuglują te obwarzanki z solą i dealują nimi i jedzą je w szkole. Dziękuję bardzo.